Galaxy S21 kontra Galaxy S24. Kilka lat różnicy, a czy wideo będzie dużo lepsze? Zobaczmy kolory. Czy jest różnica po tylu latach, tyle generacji? No. 0,5 w starym, 0,6 w nowym. Ten kąt się zmniejszył z tymi nowymi smartfonami. W obydwu nie ma autofokusu w szerokim kącie, więc tu nawet nie ma co sprawdzać. Ale już w głównym obiektywie jest. Ale my sobie sprawdzimy w styl vlogowy. Jakby miała na mnie puknąć, jak to mówią, <clears throat> bo byłaby lipa, trzeba byłoby wracać na dzielnie. No dobra, główny obiektyw. Tak to wygląda. Kolory. Widzimy różnicę? <clears throat> No. Ja widzę, bo ale to jest inny ekran. Myślę, że na YouTubie będzie zupełnie inaczej, no bo te ekrany się zmieniają. To już zupełnie innej generacji ekran. Inne ustawienia i tak dalej. Oczywiście na Samsungu jest włączony high bitrate. Stara wersja tego nie ma. Czy jest taka różnica? Telefoto 12 i 12. No jest różnica. Tutaj widzimy, prawda? Że jednak ja może tutaj trochę tak przekręcę. O. Jest różnica w tym telefoto. Proszę bardzo. Wracamy do głównego obiektywu. Jeszcze raz, jak szybki jest autofokus w obydwu. Zatrzymam się. Bokeh efekt. W obydwu jest równie szybki. Jest w porządku. Gdybyśmy chcieli vlogować z głównych obiektywów, tak to będzie wyglądać. Vlogowanie na ekranie. No i oczywiście przednia kamera. No i przednia kamera. No, powiem Ci, że jestem zszokowany. Galaxy S21, pamiętam jak stary jest to smartfon. Oba mogą pójść na 4K 60 w przedniej kamerze. Autofokus, jak szybki jest? Ale jest szybki. Bardzo szybki. <laughs> I piesek chciał mnie zjeść. <laughs> Ja się nie boję, bo ja mam naboje, rozumiesz? Takie przysłowie jest, no. Ale autofokus jest wow. No, Galaxy S24 wiadomo, ale S21? Kurczę, to powiem Ci, że najnowsze smartfony nie mają takiego autofokusu. Samsung był zawsze w tej przedniej kamerze bardzo zaawansowany. No dobrze, czy nie bezprześwietlone? Nie, tak samo. Kolory?
Również bardzo ładnie. No i to chyba tyle, jeśli chodzi o wideo. Zresztą wideo to chyba nikogo nie interesuje. Bardziej foto, prawda? Więc sprawdźmy i porównajmy kilka fotek. Syrenka. No, jak widzimy, po lewej stronie Galaxy S21, po prawej S24. Plastyczne zdjęcie, przyjemne i oczywiście szerszy kąt w S24, mimo tego samego obiektywu. To ten kąt jest troszeczkę szerszy, to jest również fajnie. No, ta głębia S24, tutaj jest różnica na pozytywnie dla Galaxy S24, S21 bardzo płaski i taki smartfonowy strzał. Walka w kolorach. Ani jeden nie wyszedł dobrze, czyli idealnie tak jak powinien być, ale już S21 te kolory ma troszkę bardziej zbliżone, ta papryka jest czerwona, trochę przesycona, ale jest czerwona. W S24, proszę Państwa, widzimy tutaj paprykę, no jest różowa po prostu. No, skąd ten róż się wziął? No jest róż. Kwiatek i tutaj znowu niedosycenie, pamiętajmy, oba w automacie, nic nie zmieniałem, fabryczne ustawienia, całe zdjęcie ostre i tutaj fajnie, ten etykieta też jest ostra, czyli zupełnie innej jak w Ultrze, ale jednak ja wolę zdjęcie w starym telefonie, bo bardziej jest przybliżone do naturalnego wyglądu. Strasznie wyblakłe te zdjęcia S24, mimo że przeczyściłem obiektywy nową ściereczką z mikrofibry. Proszę Państwa, przed każdym zdjęciem tutaj, przed serią zdjęć, bo to od razu robiliśmy kilka, wszystko sprawdzaliśmy i no tak jak jest, tak jak jest. No. Widzimy różnicę oprócz bliskości, czyli rozpiętości fokalnej. Oba fajnie. No bo tutaj już różnicę w kontraście widzimy definitywnie. Ja wolę kontrast ze starego telefonu, nowy przejaśniony. I teraz różnica między 64 megapiksele a 50, bo w starym jest 64, a w nowym jest 50. Przeostrzony troszeczkę ten obraz, ale w 50 to już jest całkowicie rozmyty. Jakby nie było w starym, wygląda to bardziej szczegółowo. Bardzo blisko. Ten kontrast oczywiście większy w starym. Szczegółowość. No sami ocencie, gdzie jest. Ja może bardzo zbliżę. Moim zdaniem stary ma większą szczegółowość. Zobaczcie, jak to jest ostre. Tu już jest takie jakby nie ostre. Czy ja ruszyłem ręką, no ale to są taka stabilizacja obrazu, że tu nawet delikatne ruszenie nie powinno nic tutaj. No tak. No i jeszcze raz 64 kontra 50. No tutaj już takich różnic nie widać zbytnio. Obydwa zdjęcia fajne. Troszkę koloru znowu. Tak jak mówiłem, szerszy kąt w S24. No. I ostatni selfiaczek w obu. Podobnie jakąś strasznie dziwną mam głowę w S24.
Jakby spłaszczoną, co tu się wydarzyło. Beauty Mode nie jest włączony. Zrobiłem taką minę, ale jakoś nienaturalny kształt, a w starym S21 normalny. Widać, że jestem gruby i stary, ale taki jak jajo to raczej nie, jak ostatnio się patrzyłem w lustrze. Ale rozumiesz, no różnica jest jaka jest. No ten postęp jakiś tam jest. To nie są gigantyczne różnice, ale coś tam jest. Pozdrawiam i polecam.